Kto nie potrafi przestać pić, bo ma takie straszne przeznaczenie i woli się odurzać, ten powinien mimo wszystko zadbać o regularne odtruwanie organizmu. Na przykład zielona herbata. Codziennie mała filiżanka, swoją drogą smakuje okropnie. Ale są już wersje o smaku cytrynowym i pomarańczowym. Jest też sól Schüsslera numer dziesięć w potencji D sześć. Rano po prostu rozpuść jedną tabletkę w ciepłej wodzie i wypij. Upewnijcie się jednak, że toaleta jest w pobliżu, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Są też różne preparaty na wątrobę z ostropestem plamistym, karczochem i mniszkiem lekarskim. Możecie je kupić już na eBayu. W zależności od tego, jakim jesteście alkoholikiem, bierzecie jedną dziennie. A poza tym najprostsze ze wszystkiego to po prostu codziennie szklanka soku grejpfrutowego z łyżeczką oleju, żeby wszystko dobrze poszło. A jeśli chcecie i chcecie jeszcze coś zrobić dla układu odpornościowego, to dodajcie też łyżeczkę kropli imbirowych. Tak, u mnie możecie się naprawdę wysrać ze szczęścia. Mamy też sól Epsom, to musicie namoczyć na noc. Jedna łyżeczka, tutaj są cztery kapsułki, weźcie dwie kapsułki, namoczcie je na noc i eh, najlepiej zrobić to z piątku na sobotę, wtedy w weekend będziecie mieli prawdziwą imprezę sraczkową. A potem możecie sobie jeszcze położyć termofor na prawym podżebrzu. To dodatkowo pobudza wątrobę. Poza tym mogę jeszcze polecić Kaiser Matron. Jeśli bierzecie kąpiel, po prostu wrzućcie jedną torebkę do wanny. Ona odtruwa przez skórę, a skóra nazywana jest też trzecią nerką. Zostańcie w kąpieli dwadzieścia minut, a potem upewnijcie się, że toaleta jest w pobliżu. Bardzo dziękuję. Również bardzo dziękuję. Dziękuję za pozytywny odzew także na innych portalach społecznościowych oraz wszystkim, którzy kupili moją gazetę internetową. Cieszę się, że to Wam się przydało. Szczególnie artykuł o leczeniu beznadziejnych przypadków raka wydaje się Was naprawdę zainteresował. Dbajcie o zdrowie. Życzę Wam dużo miłości i siły. Do zobaczenia wkrótce.